Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Piątek piątego tygodnia okresu wielkanocnego, ale przede wszystkim uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski i kolejny odcinek SOS. Ten dzień uroczysty, dzień, który nie pościmy, celebrujemy, ale Panu Bogu chcemy dziękować za tą szczególną opiekę, troskę, orędownictwo Maryi w naszym kraju. I w tym święcie, w tym dniu, w tej uroczystości chcemy słuchać Bożego Słowa, bo to Boże Słowo pozwala nam dobrze przejść przez ten dzień, zrozumieć ten dzień, żebyśmy tylko nie zostali na jakichś patriotyczno-patetycznych treściach. Oczywiście patriotyzm, tożsamość, polskość, bycie Polakiem, bycie dumnym z tego, że jesteśmy Polakami, to jest coś bardzo ważnego. Ale kiedy chcemy dzisiaj być na liturgii Panu Bogu dziękować za Matkę Bożą, którą obraliśmy sobie jako naród w tytule Królowej Polski, to chcemy w tym święcie zobaczyć trochę coś więcej. To święto przede wszystkim nas dzisiaj uczy wdzięczności. Wdzięczności za to, że Bóg troszczy się o każdego człowieka. Że tak jak słyszeliśmy w Apokalipsie, tak jak słyszymy w liście świętego Pawła do Kolosan, że Bóg króluje nad całym światem. Jego zbawienie obejmuje cały świat. I to, że Maryja jest królową Polski, to nie jest tylko tytuł taki, że Maryja jest tylko królową Polski, ale ona jest królową całego świata i królową Wenezueli, Brazylii, Niemiec, Rosji, Ukrainy, Grecji, Włoch i każdego kraju na świecie. Chyba jest 195 krajów oficjalnie przynajmniej zarejestrowanych na świecie. Maryja jest królową każdego kraju. Dlaczego? Bo Bóg jest królem i panem całego świata i każdego kraju. Bóg troszczy się o każdy kraj, o każdy skrawek swojej ziemi, bo cała ziemia pełna jest Jego chwały. I Bóg troszczy się o każdego człowieka. I to dzisiejsze święto nam przede wszystkim ma to uświadomić i zaprosić nas do niezwykłej wdzięczności za to, że Bóg również troszczy się o nas, że jesteśmy dla Niego ważni, że Bóg ukochał każdego człowieka, którego powołał na ten świat i ukochał każdy kraj i każdą historię. I to, że Maryja troszczy się przez wieki o nasz kraj, że widzimy takie bardzo mocne momenty w historii naszego kraju, to jest właśnie dowód na tą troskę, miłość, ukochanie Pana Boga o każdego człowieka. O to, że zbawienie obejmuje każdego z nas, jest zaproszeniem dla każdego z nas. Jeżeli dzisiaj Jezus mówi do Maryi i do Jana z krzyża, z tego tronu, który jest właśnie tronem Boga, popatrzcie, nie majestatyczny tron, ale w tym Ewangelii Janowej, który opisuje mękę Jezusa jako historię, jako opis królestwa, koronacji.
I kiedy dzisiaj Jezus Janowi przekazuje Maryję, oto matka Twoja, widzimy w tym znaku przede wszystkim, że Jezus ofiaruje matkę Janowi jako matkę całego Kościoła, każdego człowieka, nie tylko Polski, ale każdego z nas. To też pokazuje nam, że to Królestwo Boże, do którego chcemy być wdzięczni. I ta historia naszej ojczyzny, która wpisuje się w tę historię zbawienia, która wpisuje się w historię Królestwa Bożego, jest historią też służby, że Królestwo Boże jest służbą. Bóg zaprasza nas do służby. Maryja, Królowa Polski, Maryja Królowa i Matka naszej Ojczyzny, całego świata, Kościoła, jest służebnicą. I Bóg króluje przez służbę. Niech to dzisiejsze świętowanie, takie nasze patriotyczne, ale i rodzinne, i osobiste, i w Kościele, będzie takim wspólnym podziękowaniem, ale też i modlitwą o to, żebyśmy, mając świadomość, że skoro Maryja jest naszą królową, że w niej, jako królowej Polski, przede wszystkim widzimy i adorujemy najpotężniejszego króla, Boga Wszechmogącego, Najświętszego, który chociaż wszechpotężny, jest blisko każdego z nas, bardzo blisko, niesamowicie blisko każdego z nas. To też niech nas to ciągle i pociąga, inspiruje i pobudza, żebyśmy tak jak Pan Bóg pragnęli też być blisko siebie, jako ci, którzy rośniemy na tak wielkiej tradycji, na tak pięknej historii naszej ojczyzny, historii wiernej Panu Bogu, żebyśmy o tym nigdy nie zapominali, żebyśmy budowali naszą ojczyznę, naszą historię ciągle na Panu Bogu, na Ewangelii, nie na wojenkach polsko-polskich, rodzinno-rodzinnych, ale właśnie na pojednaniu i na wpatrzeniu się wspólnie z Maryją w Boga Wszechmogącego, który jest naszym Królem, który jest naszym Panem, ale też jest naszym bratem i sługą każdego z nas. Chcielibyśmy dzisiaj takie królestwo zobaczyć. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.